Witajcie, mamy tu tego rarytaska Renault Captur. Wymienimy filtr kabinowy. Więc zaczynamy. Tak, filtr kabinowy to jest filtr powietrza, który filtruje nam powietrze do środka samochodu. Dla Renault Captura jedynki po numerze filtrona. To jest ten. Nawet jest instrukcja, gdzie ten filtr się znajduje w samochodzie. Więc idziemy po niego. Tak. Patrzymy tutaj. Jest klapka. Zaczep jeden, zaczep drugi. Wychodzi zaślepka. Wyciągamy stary filtr i wsadzimy nowy. Tak, mamy nowy filtr i go tam trzeba umieścić. Tak, wsadzanie tego filtra no to także trzeba go trochę ścisnąć, bo tutaj i go tu włożyć. O, cyk od dołu, z góry ścisnąć, wcisnąć i jest założony. Wsadzamy zaślepkę. Pyk. I filtr założony. Tak, teraz wymienimy filtr powietrza dostającego się do silnika w silniku jeden dwa T C E. Filtr powietrza znajduje się tutaj. Ściągamy, wyciągamy zaś tą zaślepkę. Cyk. I wyciągamy filtr. Już jest przybrudzony ponad rok czasu, więc wsadzamy nowy. Dla silnika jeden dwa T C E po numerze filtrona jest ten numer. Tak, instalujemy filtr. Instalujemy nowy filtr. Cyk, żeby zaczepy złapały. Ok, dobra. Filtry mamy założone. To tyle na dziś. Wielkie dzięki, cześć.